Dzień dobry. W tej krótkiej prezentacji opowiem o czymś, co może dotyczyć każdego z nas, choć często o tym nie wiemy. Mowa tutaj o wirusie H P V, czyli inaczej mówiąc wirusie brodawczaka ludzkiego. Dlaczego więc warto o nim mówić? Bo wirus H P V może prowadzić do nowotworów, ale można się przed tym skutecznie chronić. Co to jest H P V i kogo dotyczy? H P V to bardzo powszechny wirus. Szacuje się, że większość ludzi miała z nim kontakt przynajmniej raz w życiu. Przenosi się nie tylko podczas kontaktów seksualnych, ale również przez kontakt skórny. Czasem wystarczy jeden partner, by się zarazić. Nie daje objawów, ale może prowadzić do poważnych chorób. I w tym jego podstępność. Jakie choroby wywołuje H P V? Najwięcej uwagi poświęca się rakowi szyjki macicy. Ale H P V powoduje również inne nowotwory, takie jak rak pochwy, odbytu, jamy ustnej, gardła oraz prącia. Może również wywoływać kłykciny kończyste, czyli inaczej brodawki narządów płciowych. Choruje na to nie tylko kobieta, również mężczyźni są w grupie ryzyka i powinni być objęci profilaktyką. Przejdźmy do bardzo ważnego pytania. Jak się chronić? Najlepsza ochrona to szczepienie. Działa ono zanim dojdzie do zakażenia. Szczepionki uczą układ odpornościowy, jak rozpoznać wirusa H P V i zniszczyć go, zanim wywoła chorobę. W Polsce mamy dwie szczepionki o nazwie Cervarix i Gardasil. Obie są skuteczne i bezpieczne. Szczepienie najlepiej wykonać u dzieci i młodzieży w wieku od dziewięciu do czternastu lat. W tej grupie szczepienia są bezpłatne. Dolnośląski Urząd Wo-, Urząd Wojewódzki zaprasza na bezpłatne szczepienia przeciwko wirusowi H P V młodzież w wieku od piętnastego do dwudziestego piątego roku życia z województwa dolnośląskiego. Program obejmuje zarówno dziewczęta, jak i chłopców. Przed szczepieniem odbywa się krótka kwalifikacja lekarska. Na szczepienia można zapisać się przez infolinię, dzwoniąc na numer osiemset osiemset pięć sto.
Czy szczepionki są bezpieczne? Tak. Szczepionki przeciw wirusowi H P V przeszły rygorystyczne badania. Nie zawierają żywego wirusa, nie wywołują choroby. Najczęstsze działania niepożądane to ból w miejscu wkłucia, niewielkie osłabienie, a czasem stan podgorączkowy. Nie wpływają one na płodność, nie powodują chorób autoimmunologicznych. To jedno z najbezpieczniejszych szczepień profilaktycznych. A teraz obalamy mity o szczepieniach przeciw H P V. Pierwszy mit. Szczepionka wpływa na płodność. Otóż to nieprawda. Liczne badania nie wykazały żadnego związku między szczepieniem a zaburzeniami płodności. Szczepienie może chronić przed nowotworami, które w przyszłości mogły utrudnić ciążę lub jej donoszenie. Mit numer dwa. Szczepionkę podaje się tylko dziewczętom. To przestarzałe przekonanie. Chłopcy również mogą zachorować na nowotwory wywołane przez wirusa H P V, na przykład rak prącia, odbytu czy gardła. Szczepiąc chłopców, ograniczamy też rozprzestrzenianie się wirusa. Mit numer trzy. Szczepionka wywołuje ciężkie skutki uboczne. Szczepionki są bezpieczne. Najczęstsze objawy to ból ramienia czy krótkotrwałe zmęczenie. Przeważnie reakcje są bardzo rzadkie i występują nie częściej niż przy innych szczepieniach. Mit numer cztery. To szczepienie dla ludzi rozwiązłych. To wyjątkowo zgubny mit. H P V nie wybiera, można się nim zarazić nawet będąc w jednej relacji przez całe życie. Dlatego szczepienie przed rozpoczęciem współżycia daje najlepszą ochronę. Ale warto się zaszczepić również później. Zaufajmy nauce. To szczepienie naprawdę może uratować zdrowie, a nawet życie. Dlaczego warto się zaszczepić teraz? W wielu krajach, na przykład w Australii, dzięki szczepieniom rak szyjki macicy praktycznie znika. Polska ma szansę pójść tą samą drogą. Mamy dostęp do szczepionek, coraz większą wiedzę i darmowe programy, takie jak ten na Dolnym Śląsku. Dlatego apeluję, nie zwlekaj. Jeśli masz między piętnastym a dwudziestym piątym rokiem życia i mieszkasz na Dolnym Śląsku, zadzwoń i zapisz się na bezpłatne szczepienie. Numer do infolinii to osiemset osiemset pięć sto. To tylko chwila, a może dać Ci całe życie w zdrowiu.